Hejka kochani, y, z tej strony Agna dwadzieścia osiem i y, chciałam ogłosić wszem i wobec, co już pewnie zauważyliście, że mi wybiło dwieście pięćdziesiąt subskrypcji. <laughs> Wow. Y, ja, skoro tak bardzo y, popularne są teraz Q and A, a ja już przy dwustu subskrypcjach obiecałam, że będzie Q and A na dwieście pięćdziesiąt subskrypcji, no to, hmm, to mamy. Piszcie w komentarzach pytania. Oczywiście spodziewam się, że większość pytań będzie dotyczyła jednej kwestii. Hmm. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie pytania, nawet na te. <laughs> Cóż, y, bardzo dziękuję za to, że tyle osób mnie ogląda, szczególnie, że ja po pierwsze mówię niewyraźnie, po drugie mówię cicho, po trzecie jestem początkująca, więc jeszcze nie potrafię dobrze sklecić filmu i e, nie mam zbytniego talentu do budowania. Ale tak na serio są lepsi, jak ten youtuber Brian, czy chociażby admin serwera, na którym gram. On buduje epicko. Tak więc y, dziękuję Wam bardzo za aż tyle subskrypcji i zapraszam Was do komentarzy, do zadawania pytań. A ja się z Wami żegnam. Pa!